Siemano widzowie, dziś chciałbym wam pokazać moje mrówki. Mrówki mam dwie rasy. No, to jak widać ziarno. To są mrówki Messor barbarus. Są świetne dla początkujących. No sobie lepiej, tak o, tutaj. Takie. Już. Królowa jest bardzo duża. Szybko się mnożą, odłożę je tu, żeby się nie stresowały. Chodzą po arenie. Jed-, jeden żołnierz, taki większy, tu idzie. Widać go? O tu. Tu dokładnie, o tu. Tu idzie żołnierz. Mam jakiś miesiąc. Miałem kiedyś kolonię pięćset sztuk, ale już mi umarło, dlatego sobie kupiłem nowe. One się bardzo szybko mnożą. To są mrówki świetne dla początkujących, bo nie trzeba je zimować. Są, no idealne są. Są też bardzo ciekawe, bo mają kasty, czyli mają królową. E, królową i robotnice ma każdy. Robotnice to są takie mi-, małe, mniejsze mrówki, takie o. Tutaj idzie, może mi wejdzie tu. To są robotnice. Tu idzie. Też robotnica, ale taka większa kasta troszkę. Mają żołnierze właśnie. A, pokażę odwrotność. Mrówki polskie z Polski też są bardzo łatwe w hodowli. Lasius niger. No, hurtnica pospolita to jest taka nazwa. Hurtnica pospolita. Tutaj wam pokażę. Nie chcę się pokazać. Ja już trzeba zimować, ale też są bardzo, wybaczcie. Też są bardzo prostymi mrówkami. Tu mam około stu robotnic, kolonie. Na środku, na, w kadrze jest królowa. Też są świetne dla po-, początkujących. Tylko jeszcze zimować. Na przykład ja sobie złapałem, y, w tym roku królową i do gniazda, które jest bardzo duże w mojej okolicy, y, zabrałem poczwarki. I teraz ta kolonia jest taka. Ładnie tam ma, może będzie widać. A tam mają z tych, może obrócę po prostu, może to będzie widać. O, tu mają potomstwo. Tu.
Za niedługo je będzie trzeba przezimować. Zima będzie. Tutaj są jajka. Na środku. Tu są larwy. Troszkę większe tu. Nie widać ich. Jeszcze są poczwarki. Wypuszczę je, pewnie się ro- rozbiegną. W sezonie rójkowym ich jest bardzo dużo. Zna- znaleźć ich nie jest bardzo łatwe. Znalezienie ich jest bardzo łatwe, bo w, w okresie rójkowym są wszędzie. Praktycznie wszędzie. W lesie, na chodniku, na drodze, w parkach różnych. Są małe mrówki, ale potrafią tworzyć bardzo dużo kolonii. No, jak na polskie mrówki, bo na przykład Carebara diversa to ponad sto tysięcy robotnic potrafi. Ale to już, to już trzeba bardzo umieć w mrówki. Tam widać, jak się zajmują potomstwem. Są też bardzo ciekawe. Ja bardzo polecam początkującym, bo ja tak naprawdę można zacząć hodować bezkosztowo. Tak wystarczy w-, dowiedzieć się, jak, kiedy jest u was sezon rójkowy, kupić bądź znaleźć w domu taką próbówkę. Taką, o. Może pokażę, może gdzieś tu mam próbówkę. Też jest bardzo przydatna jest taka pipetka, żeby im dawać pić. Taka złapię. Taka pipeta, już pokazuję. No, ona kosztuje grosze. Wacik do dawania wody w próbówce, na przykład no tutaj. Wężyk, też bardzo przydatny. Tak, to taka bariera, takie białe, to jest taki biały osad i prze, przez to taki biały osad tutaj jest i przez to mrówki nie przechodzą, żeby wam nie pouciekały. Muszę mieć też dobrą wentylację. Jeszcze na pewno przyda się jakaś pęseta. Ja tu mam dużo pęset. Taka.
W kapselku jest miód, bo one jedzą miód. Messor barbarus, Teo nie jedzą miodu, tylko jedzą y, białko, czyli jakieś mączniki, y, jakieś świerszcze, karaczany. A te jedzą miód, karaczany, ale te nie jedzą ziaren. Zimowanie to jest okres zimy, albo zimowanie parapetowe, albo dawanie do lodówki na trzy miesiące, albo na parapecie na trzy miesiące. Daje się im jeść co pięć dni około, bo to się zgromadziły. Są bardzo łatwymi mrówkami. Hmm, co by to jeszcze o, o, opowiedzieć wam o nich? Na pewno dla, dla was będzie lepiej mieć właśnie te mrówki Lasius niger Teo, ponieważ można je złapać w Polsce sobie królową, rójkową, zrobić taką próbówkę i po jakimś czasie y, złoży ona jajeczka, później larwy i poczwarki. To tak będzie szło. Więc bardzo wam je polecam. Ogólnie mrówki to są bardzo ciekawe zwierzęta. Na początek są bardzo fajne. Na początek świata terrarystyki. Są super. Ach, dziękuję za oglądanie. Siemanko, widzowie.